Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Drodzy bracia i siostry, dzisiejszy dzień jest dniem wielkiej łaski. Pan Bóg chce obdarzyć cię tym samym darem, jakim obdarzył apostołów. I to jest najlepszy dar ze wszystkich. Nie zdrowie, nie dużo pieniędzy. Duch Święty. To jest najlepsze, co ciebie może spotkać. I spotkanie z Duchem Świętym jest też wydarzeniem najbardziej nas uszczęśliwiającym ze wszystkich wydarzeń, jakie mogą nas spotkać. Warto zbliżyć się do Ducha Świętego. Warto się z Nim spotkać. Kim jest Duch Święty? Duch Święty jest Bogiem. Jest trzecią osobą Trójcy Przenajświętszej. Jest niewidzialny, ale pełen mocy. To dlatego słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, że jego przyjściu towarzyszyło jakby uderzenie gwałtownego wichru. Ten gwałtowny wicher wskazuje na wszechmoc Ducha Świętego, na jego potęgę i siłę, z jaką działał wtedy i z jaką także może działać dzisiaj w tobie. Potęga i moc z jednej strony. Ale wiemy, że Ducha Świętego, kiedy mówimy o nim, to często używamy także znaku, symbolu gołębicy, bo Duch Święty potrafi łączyć te dwie cechy przeciwstawne w sobie. Najpierw tę potęgę gwałtownego wichru, a z drugiej strony łagodność gołębicy i delikatność. Duch Święty bardzo uważa na to, żeby nas w żaden sposób nie zmiażdżyć swoją potęgą, żeby nas w żaden sposób nie poniżyć. Duch Święty bardzo czuwa nad tym, jest bardzo wrażliwy i pełen dobroci. I kiedy przychodzi do ciebie, to jest dla ciebie coś bardzo dobrego.
Co może zdziałać w nas Duch Święty? Bo wiemy, że apostołowie Ducha Świętego nie poznawali w ten sposób, że jakieś teorie o Duchu Świętym gdzieś tam czytali czy rozważali. Nie, oni doświadczali po prostu Jego działania. I tak ma być też w twoim życiu. Ty też możesz doświadczyć działania Ducha Świętego i znać Go z doświadczenia. Na co zwraca uwagę święty Paweł w, w dzisiejszym drugim czytaniu? Powtórzył jedną rzecz dwa razy i to rzecz, która może nas dziwić. Mówił o tym, że ci, którzy idą za Duchem Świętym, wtedy nie podlegają prawu. Jak to rozumieć? To działanie Ducha Świętego, że jeżeli pójdę za Nim, nie będę podlegał prawu. Czy nie będą mnie obowiązywać przykazania Boże, czy jakieś tam ludzkie przykazania? Jak to jest? Ja, jeżeli poddam się Duchowi Świętemu, to ja nie zauważę, że istnieją jakieś przykazania rozumiane jako zewnętrzne ograniczenia, dlatego że ja sam z siebie je będę wypełniał. Ja nie będę potrzebował zewnętrznych nakazów. Nie będę musiał się zastanawiać, co jest dobre, a co złe, bo Duch Święty, który mieszka we mnie, pouczy mnie o dobru i złu i ja będę żył według przykazań, ale nie dlatego, że mnie ktoś do tego zmusił, że, mm, że wchodzę w takie więzienie jakichś zewnętrznych zasad. Nie, człowiek, który naprawdę ma w sobie Ducha Świętego, czuje się zupełnie wolny, a wypełnia przykazania. Naprawdę, to jest piękne. To jest właśnie szczęście. Nie muszę um, ciągle uważać na siebie samego, jeżeli mam Ducha Świętego w sobie, bo On mi wszystko pokazuje. On mi pokazuje, co jest dobre i prowadzi nas w życiu. O tym mówił też Jezus. Mówił, że Duch Święty jest tym, który prowadzi, bo mówił, że gdy przyjdzie Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. To pokazuje też, że Jego przyjście to nie jest jakiś jeden moment. To jest proces. Duch Święty działa w czasie. On nas prowadzi, a jeżeli nas prowadzi, zakłada to kolejne kroki, które musimy zrobić. Jezus mówił trochę wcześniej, że na razie apostołowie pewnych rzeczy nie są w stanie przyjąć. No właśnie, Duch Święty, który przychodzi do ciebie, sprawia w tobie stopniowo rzeczy, których nie byłbyś, nie byłabyś w stanie przyjąć naraz. On prowadzi nas do całej prawdy sobie znanymi drogami.
Żeby zrozumieć działanie Ducha Świętego w nas, przyjrzyjmy się temu, jak działa we mszy świętej. Tu na ołtarzu czeka już chleb. Opłatki. To są zwykłe opłatki, jakie możemy kupić w sklepie też, jakimi dzielimy się podczas wieczerzy wigilijnej, a więc bardzo prosty znak. Jednak kiedy kapłan wyciąga dłonie nad tym chlebem i wypowiada słowa modlitwy, on staje się ciałem Jezusa. Czyją mocą to się dzieje? Jak wygląda ta modlitwa? Zwróćmy uwagę na dzisiejszej mszy świętej, na innej mszy świętej, kiedy kapłan wyciąga swoje dłonie, wypowiada taką modlitwę. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Czyją mocą chleb staje się ciałem Jezusa? Mocą Ducha Świętego. Bez Ducha Świętego nie ma mszy świętej, nie ma przemiany chleba w ciało Pana Jezusa. Ale podczas każdej mszy świętej to się dzieje właśnie dzięki obecności Ducha Świętego. Jednak ta działalność przemieniająca Ducha Świętego tutaj się nie zatrzymuje, bo potem my przyjmujemy ciało Pana Jezusa i przyjmujemy razem z Jezusem Ducha Świętego, który przemienił przed chwilą chleb w ciało Jezusa. I ten Duch Święty przemienia dalej, ale już przemienia mnie swoją mocą po przyjęciu Komunii Świętej. I sprawia, że ja mogę stać się innym człowiekiem. I to bardzo często właśnie w tych miejscach, w tych punktach, z którymi sobie do tej pory nie radziłem. Tak było z apostołami. Byli tchórzami, bali się, siedzieli zamknięci. Nie poszli na cały świat, chociaż Jezus im to nakazał. Spotkali Jezusa zmartwychwstałego, widzieli Go, mówił: idźcie na cały świat, nauczajcie wszystkie narody. A co oni zrobili? Siedzieli w miejscu. Dopiero Duch Święty sprawił, że stali się innymi ludźmi i dopiero wtedy przestali się bać i wyszli z zamknięcia. I tak ma być z tobą. Jeżeli przyjmiesz Ducha Świętego, On cię będzie uwalniał od lęku i będzie sprawiał, że staniesz się innym człowiekiem. No właśnie, ciągle to zaznaczam, jeżeli przyjmiesz Ducha Świętego, bo Jezus, który po zmartwychwstaniu swoim ukazał się apostołom, powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Nie powiedział im: daję wam Ducha Świętego. To jest za mało. Nie tylko Jezus nam go daje, ale my go musimy wziąć.
My musimy otworzyć się na Niego, musimy Go przyjąć, jeżeli chcemy oczywiście faktycznie doświadczyć mocy i działania Ducha Świętego. Trzeba, żebyśmy Go wzięli, żebyśmy współpracowali z Jego łaską i żebyśmy na nią odpowiadali. Dlatego to jest ważne, że dopiero wtedy my możemy w pełni doświadczyć działania Ducha Świętego. Ile chleba podczas mszy świętej Duch Święty przemienia w ciało Jezusa? Ile? No tyle, ile położymy na ołtarzu. Jeżeli byśmy położyli tylko maleńki kawałeczek chleba, będziemy mieli tylko potem maleńką hostię, maleńki kawałeczek ciała Pana Jezusa. Jeżeli położymy tu bardzo dużo chleba, będziemy mieli potem komunię świętą dla tysięcy ludzi. To zależy, ile my, ludzie, poddamy działaniu Ducha Świętego. Tyle chleba jest przemienione w ciało Jezusa. Dokładnie to samo dzieje się w twoim życiu. Jeżeli poddasz działaniu Ducha Świętego jakiś drobiazg z twojego życia, Duch Święty tylko ten drobiazg przemieni. Jeżeli poddasz działaniu Ducha Świętego wszystkie swoje sprawy, wszystkie dziedziny życia, ciebie całego, ciebie całą, wtedy doświadczysz takiego właśnie działania Ducha Świętego, które ogarnie całe twoje życie. Pomyśl, czy tego chcesz, bo Ducha Świętego ty już spotykałeś, już spotykałaś. Kiedy najpierw? W momencie, kiedy zacząłeś istnieć, kiedy On cię stwarzał, bo Duch Święty jest Stworzycielem. Tak śpiewaliśmy. O Stworzycielu Duchu przyjdź. On ciebie stwarzał. On dotknął cię swoją łaską w momencie, kiedy zacząłeś istnieć. To dzięki Duchowi Świętemu teraz tutaj siedzisz w tym miejscu. Spotykałeś, spotykałaś Ducha Świętego podczas przyjmowania sakramentów, twojego chrztu świętego, bierzmowania, każdej komunii świętej, spowiedzi świętej. Zawsze Duch Święty jest konieczny, aby te sakramenty coś w tobie zdziałały. Spotykałaś Ducha Świętego, kiedy się modliłaś, bo to Duch Święty prowadzi nas podczas modlitwy, uczy nas się modlić, a nawet, jak mówi Słowo Boże, kiedy my nie umiemy się modlić, nie wiemy, jak się mamy modlić, On sam przyczynia się za nami w błaganiach, których nie da się wyrazić słowami. Spotykałeś Ducha Świętego też wtedy, kiedy czytałeś albo słuchałeś Słowa Bożego z otwartym sercem, bo to Duch Święty jest autorem Pisma Świętego. I kiedy słuchamy Pisma Świętego z otwartym sercem, On zaczyna działać w nas poprzez to słowo, którego słuchamy. Już spotykałeś Ducha Świętego, ale Jego działanie nie ma się skończyć. Ono może się jeszcze znacznie rozszerzyć w tym życiu, w twoim życiu. Zastanów się teraz, czy tego chcesz i powiedz mu, odpowiedz mu na to pytanie. Czy chcesz, żeby do ciebie dzisiaj Duch Święty przyszedł na nowo i w jakim stopniu jesteś gotów Go wpuścić do swojego życia? Czy chcesz poddać Jego działaniu jakiś drobiazg tylko, czy całe twoje życie i wszystkie sprawy? Powiedz Mu to teraz w ciszy twojego serca.